Ja nie muszę tego robić, bo ty nie możesz mi rozkazywać.
Bo jest późno, nie wyśpisz się do pracy.
Ale powinna się ze mną na równi szanować.
Czym się denerwujesz? Czemu się martwisz?
Nigdy nie chcę żadnej głosówki ze mną zaprowadzić w taki sposób, żebyśmy powiedzieli o sobie, że lubimy się chociażby. Nie chcesz czegoś takiego? Czy co?
To przyjdź jutro. Przyjdź jutro na podium, będę robić podium o 9:00. Ale nie chcę tam rozmawiać o naszych sprawach, tylko tak przyjdź po prostu, wiesz, powygłupiać się, nie?
Ale nasze sprawy są naprawdę bardzo istotne chyba jeszcze w razie czego. Czy coś się zmieniło?
Kurwa, co to za dźwięki?
Tak, próbujemy namierzyć tej osoby, ale się jakoś trudno to jest dla nas do zrobienia.
Słuchajcie, ja nie wiem, a ja nie wiedziałam, że my mamy taki kanał rozmowy z Markiem.
Ale sama go zrobiłaś.
Kupis się uczy dzisiaj.
Tak?
Zanim się spotkałaś z psychotropem, jeszcze to było 3 tygodnie temu, możemy tak szacunkowo powiedzieć.
Aha.
No dobrze, gdybym wziął twój telefon do ręki, usunąłbym ten kanał głosowy na twoim serwerze. Bo wiem, że... Ale dlaczego sobie nie życzysz, żebym
Nie, no fajnie.
miał tutaj...
Fajnie, że jest taki kanał. Tylko ja nie wiedziałam, że taki jest. Kurde, weźcie, powiedzcie, kto to tak trąbi, to go usuniemy.
Kupis! Uczy się cały dzień dzisiaj.
Kolego, ty mnie tutaj nie wkręcaj, nie wkręcaj.
Miałeś się nauczyć na podium.
Ela, wiesz co, bo to jest nowa możliwość i ciężko.
Na podium miałeś się tego uczyć.
<chuckles> No, na podium, tak.
Kurwa, kupić gra na jakichś instrumentach?
Gra, gra cały dzień dzisiaj.
<chuckles>
Dobra, Ela, słuchaj, bardzo było mi...
Na flecie?
To na trąbce.
Nie, naprawdę, przestańcie, bo po co? Bo to ciężko zobaczyć jest, bo tego się nie widzi, Elu.
Aha, no bo jest jeszcze klub Kupisa, klub Marka, klub Eli i jest, a tu jest rozmowy, no to fajnie.
No fajnie.
Słuchajcie, bo ja dzisiaj trochę mam, źle się czuję trochę, także weszłam tylko na chwilę, żeby powiedzieć, żeby Marek szedł już spać, no.
Ale to nie, to jest najgorsze, co mogłaś powiedzieć teraz dzisiejszego wieczoru.
Marku, idź spać.
A może coś więcej? Może, że...
Babcia mówi: idź spać, Marku.
Nie, a może, że kochamy siebie, czy coś takiego.
To wiemy, że się kochacie, to teraz zadzwoń do niej i prywatnie sobie pogadajcie.
No. Ale czemu publicznie, kiedy ja mówię bardzo fajne słowa o Eli, no to kiedy ona nie może się ze mną utożsamić.
No ale nie słyszysz, jak ona z czułością mówi, żebyś szedł spać, bo się martwi.
No.
Nagrałeś Eli kuchnię.
Żebyś spał
Nie, a nie
Tak,
rano.
muszę tego.
Alana.
Nie.
Jak Ela tutaj jest.
No.
Tak, a nie uważasz, że czyny i słowa powinny iść w parze?
No pewnie, że tak.
Dobrze, dajcie mu spokój już, no.
No, czyny były moje takie, że poświęciłem się teraz tak na tę Wielkanoc. Żałuję, że nie zaplanowałem dłuższego pobytu jeszcze. Mogłem do dzisiejszego dnia nawet ten urlop.
No, bardziej by ją ośmieszyć.
Nie, nie, wcale to nie miało na znaczeniu, żeby ośmieszyć Elę. Mi się naprawdę bardzo fajnie dogadywaliśmy, robiliśmy fajne, różne takie filmy, że kiedy je zmontuję, no to będzie troszkę więcej w nich, troszkę więcej w nich radości, po mojej twarzy będzie na nich widać.
Film na przykład pod tytułem Nagrywam Eli kuchnię.
Wcale, że nie czuję się nieszczęśliwy w towarzystwie Eli. No, a co by mogli...
Powiedz, żeby...
No właśnie, mam jeszcze, muszę te filmiki wrzucić nasze, tam ze trzy są jeszcze odcinki.
Ela, ty wiesz, że Marek malowanie będzie ci robił mieszkania?
Marku,
Ale kiedy ja to mówiłem?
No, kiedyś wspominałeś na głosówce, żebyś robił.
To było tydzień temu.
Marku, czy jakiś nowy filmik mieszkania Eli?
No, i zaplanuj wtedy dłuższy przyjazd. I zaplanuj dłuższy przyjazd i więcej czasu spędzicie.
No ale Ela wybrała towarzystwo psychotropa. No to jak ja mogę teraz...
Dla fanu tylko.
Żeby...
Bo po tropie nie nagrywa.
Nie, to nie jest... Bo ludzie powiedzą, że to znowu się...
Ale psychotrop nie umie malować.
Nie wiem, no skoro Ela nie chce, nie lubi mojego towarzystwa, no to nie wiem, jak to jest.
Tak ci się tylko wydaje.
<chuckles> A Mareczku, idź już spać, nie denerwuj się. Jutro sobie porozmawiamy.
Ja dopiero się rozbudziłem na wieczór, bo wcześniej nie miałem chęci rozmawiać z ludźmi. Czułem się naprawdę bardzo podle, zniszczony psychicznie. No i... A spróbowałem, a wejdę sobie na jakąś głosówkę. No i to mi pomogło. Udało mi się to.
Nie mów Elu Markowi, jak ma żyć.
Dlaczego ty, Elu, nie idziesz spać o regularnych godzinach?
Ona czeka na Alana.
No właśnie.
Szkoda, że jak byłeś w Krakowie, to mogliśmy zrobić spotkanie z widzami <clears throat> tam w rynku.
A, no pewnie. Ale to zbyt późno nam przyszło do głowy, przecież chyba pamiętasz, że były burze, były burze wieczorami.
No tak, tak. No. No, można było zrobić takie spotkanie z widzami.
A co ty?
Tam jakiegoś grilla na skałkach, no chociażby.
Ale nie było pogody.
Z tym grillem. Mhm.
Ale zimno było, no. I albo w rynku. Ale mamy z Markiem bardzo fajne nagrania, jak jeździmy dorożką po rynku.
Mamy, no również. Tak.
A chcieliśmy z Alanem, z Psychotropem, z widzami pojeździć też z tą dorożkarką, ale akurat jej nie było.
Całe szczęście, że nie zrobiłaś tego.
Także nie, no, także nie ma takich fajnych nagrań. A tak pomyślałam sobie, że jakbyś zobaczył, że jeździmy.
Szkoda, Elu, że tego nie zrobiłaś z Alanem, że nie pojeździłaś z nim dorożką. Alanowi na pewno byłoby miło.
No, ale Markowi by było przykro. A tak to ma tam film z dorożką, tylko je mamy razem.
Ale my... No ale Ela, słuchaj, bo my sobie coś
Elu, Marek nagrał swoją kuchnię,
Elka, zastanów się albo Marek, albo Alan.
obiecaliśmy. No Ela, my w oczy sobie coś...
Powrzucam wam na psychotropy.
No powrzucaj sobie, tak, ale my sobie coś obiecaliśmy, mówiliśmy sobie prosto w oczy. Że...
Że
Mówiliście sobie, że Ela nie będzie jeździć z Alanem na dorożce?
Marku
Ale ma filmiki, jak jeździ na
nie,
Eli.
Marku.
umówiliśmy się, że już nie będziemy sobie dokuczać.
I czemu Elu ci to nie wyszło?
Też, że nie tylko to. Elu, ty jeszcze
I Marek się dokucza cały czas.
nie dokuczam.
Ela Markowi również.
Marek, ty pierwszy wyjebałeś do psychotropa, co ty pierdolisz?
Dobrze, już nieważne. Słuchajcie,
I ja uważam, że ważne.
Ja też.
To też mi się wydaje, że bardzo ważne. To tak nie można tego zostawić.
No,
Ja do ciebie przyjeżdżam z końca Polski, poświęcam pieniądze też, które ciężko zarabiam. Nie przychodzą mi to z nieba.
a tu się okazuje, że Ela nie szanuje tych gestów.
To, tak, że to, co sobie postanowimy, no to, że nie ma miejsca od tego czasu, jak już nie ma jej przy niej.
Już nie wracaj do tego.
ja się zastanawiam, dzisiaj rozmawiałam tutaj z kolegą, żeby nie zaproponować takiego jakiegoś przymierza rozejmu temu Wornestowi.
No jeszcze lepiej, no.
Może by go tu zaprosić do Krakowa, jakoś się z nim dogadać, żeby przestał mi dokuczać.
Powinnaś, Elu, zmienić nazwę na Titanic.
Ej, czy Wornes ci dokucza, Elu?
Toniesz coraz bardziej z takimi pomysłami.
Ale po porozmawianiu z Wornesem to nie jest głupi pomysł, no.
Elka, zmień nazwę na dziurawiec.
Bo chodzi o to, jak skoro on tak lubi nagrywać w ukryciu jakieś różne rozmowy, no to może by się chciał spotkać twarzą w twarz przy widzach, nagrać mnie normalnie, zrobić ze mną jakiś wywiad, rozmowę, porozmawiać. Zaprosilibyśmy widzów. A w ogóle ja mam taki pomysł, że mogłabym właśnie zapraszać na weekendy jakichś youtuberów albo takie różne osoby z naszego uniwersum znane, nie?
Może córkę zaprosisz.
I słuchajcie, i można by robić tak, że spotkanie, nie?
Mhm.
Że ja rozmawiam z takim youtuberem, tam sobie, prawda, siedzimy, śmiejemy się, rozmawiamy, nie? Jakiś wywiad, jakaś rozmowa.
A kiedy
Ekardzik się zgłasza, Ekardzik się zgłasza.
A widzowie by byli zaproszeni i mogliby sobie robić zdjęcia nam albo z nami, nagrywać, co my tam rozmawiamy, by robić sobie selfie, rozdawałabym jakieś wizytówki, ulotki, zdjęcia. Tylko to by trzeba było, no to trzeba by to było w jakiejś knajpie robić, wynająć
Kurwo, dziecko odzyskaj.
Na skałkach.
jakąś salę. Nie, nie, no to w jakimś lokalu. Tylko to po prostu trzeba by taką wynająć salę, żeby nie było takich sytuacji, jak były teraz z Alanem, żeby ktoś nam nie zwracał uwagi, że nie wolno kręcić, tylko żeby można było kręcić. Bo na przykład pamiętam jako filmoznawca, nie? To były na przykład w kinie tam na Gertrudy, już tego kina nie ma, teraz jest sklep Kino Wanda. I tam były takie spotkania z różnymi reżyserami przed filmami i przychodzili ludzie, ktoś prowadził rozmowę, można było sobie zrobić zdjęcia tym reżyserom albo nawet z nimi. O, i jeszcze w tamtych czasach nie robiło się tych live'ów, nie? No, oczywiście.
Chyba najszybciej będzie wynająć salę widzeń tak naprawdę.
Ale musiałabyś wynająć salę, no gdzie w restauracji, słuchaj, ile osób jest takich, nie wiem, jak jakiś facet idzie z jakąś, nie wiem, klientką na kolację i to nie jest, niekoniecznie to jest jego żona, a wy to nagrywacie. No nie możesz robić w takich miejscach.
Ale salki VIP są. Nie trzeba wynajmować.
Na sali widzeń jest dosyć kameralnie i można się dogadać.
Ale są różne lokale, że na przykład mają dwa piętra, prawda? Na parterze, często na parterze przyjmują gości, a na piętrze jest na przykład nieczynna, albo można wynająć i wtedy tam nikt nie będzie wchodził. Taka antresola
Taką znajdź restaurację z salą VIP już.
No, albo no, są różne takie sale VIP, tak, właśnie.
Chyba że po prostu wywiady na balkonie na Ceglarskiej, a na dole rozstawić sobie leżaki i będzie można się fotografować.
<laughs> Nie,
Ela, a myślałaś, żeby zadzwonić do takiej restauracji i spytać wcześniej, czy można...
Duże? Tak, no to trzeba by po prostu się umówić, żeby się zgodzili na takie coś, tylko że...
No tak, ale tam trzeba założyć ilość ludzi, na przykład z góry, że będzie 30 osób czy 50, bo to nie może być takie randomowe, że przyjdzie od 30 do 150. Trzeba ustalić z góry, moim zdaniem. Sorry, że się wciąłem.
Nie, no to Spotkanie, słuchajcie, na takie spotkanie z mojego doświadczenia wiem, no to przyjdzie ma góra 20 osób, no chyba że będzie jakiś
biletów.
A co jak przyjdzie 150?
youtuber.
Czy jakieś potwierdzenia, czy coś?
Bo przyjdzie na pewno, Ela, dla ciebie przyjdzie co najmniej z 200-300 osób.
No, jedziesz w końcu, czy nie jedziesz?
No nie, no to dlatego i dlatego trzeba mieć takie wnętrze, żeby było zarówno fajnie, jak przyjdzie kilkanaście osób, a żeby też się wszystko udało, jak przyjdzie 50 osób, nie?
Ale to sala teatru, tylko że tam jest problem z piciem alkoholu, bo w teatrze nie wiem, czy można mieć własny alkohol.
Ale są takie miejsca.
Nie jedziesz dlatego, że powiedziałam, że spotkam się z Kamilem.
Nie, to by musiało być na terenie...
Ale to sala konferencyjna, ale to nie wiem, to musicie załatwić coś.
Ale to by musiało być na terenie jakiegoś baru, bo takiej restauracji, żeby można było sobie zamówić jakieś piwo.
Albo nie, catering, ale tylko catering jest drogi, to fakt.
Tam.
A kiedy planujesz spotkanie z widzami?
Nie, powiedziałam, że się spotkam z Kamilem.
Jokinko?
No spotkanie z widzami zaplanowałam na sobotę, tutaj na Skałkach Twardowskiego na Górze Baby Jagi o 17:00 będę robić grilla.
Bez wyjazdu.
I ktoś mi musi pomóc z tym grillem. Ja tam kupię różne rzeczy, żeby rozpalać
A kiedy będziesz w Warszawie?
No ja mogę rozpalać.
i smażyć kiełbaski.
Okej.
No, ale to przewiduję, że będzie najwyżej
A kiedy będziesz w Warszawie?
No,
kilkanaście, że będzie kilkanaście osób najwyżej, nie? Tak jak zwykle.
To za to zapłaci właśnie jeszcze za ten grill.
No to widzowie, ja tam przyniosę trochę węgla, trochę kiełbasek, jakieś piwko, a niech każdy coś przyniesie ze sobą, coś do picia, jakieś tam dwie kiełbaski albo coś, no.
to musisz mówić.
Ja zrobię marynatę, żeby polewać te kiełbaski alkoholem.
Powiem ci, Elu, że bym poczekał na majówki, będzie więcej osób miało wolne i może więcej osób przyjdzie.
A kiedy będziesz w Warszawie?
No nie wiem, tam
Ale na przykład spotkanie w Warszawie z fanami nad Wisłą, na piwko nad Desperado.
Dokładnie, dokładnie. W Warszawie jest dużo fanów twoich, Elunia.
Ja jakbym miał bliżej do Krakowa, to bym was przyjechał.
Ja mogę być organizatorem.
Ja z wielką chęcią w Warszawie się pojawię.
Dobra.
Hrabina Cutwetorek. Dzień dobry,
To
Słuchajcie,
zapraszam.
hrabina organizuje w Warszawie event.
słuchajcie, na pewno się wybiorę się na pewno gdzieś, ale teraz to nie mam tak też czasu na takie różne działania, bo muszę tutaj sprawami córki się zajmować.
Dokładnie, bardzo chętnie.
Dopóki się to nie rozwiąże wszystko, to nie mam czasu nigdzie wyjeżdżać.
Ale na przykład jakbyś się z Markiem umówiła na majówkę, żebyście przyjechali do Warszawy, nawet na 2-3 dni, to można zrobić spotkanie z widzami. Tylko Marek by musiał chcieć.
Ale Marek musi postawić bilety albo przynajmniej paliwo i taksówkę.
Nie, na razie nie planujemy spotkania na majówkę, bo Marek nie będzie miał już na razie nie ma wolnego.
Na marówkę chyba.
Dlaczego tak mówisz przy ludziach? A skąd ty możesz wiedzieć?
I ja zapraszam do Warszawy.
A i przepraszam, Marek, że cię osądziłem, że nie masz pieniędzy.
Ja wam zorganizuję spotkanie z widzami.
Przepraszam.
W każdym razie, no, ja mam tutaj pewne
Wybacz mi, Marek.
Dobrze, dowiedziałem się, Elu, że już nie oczekujesz mnie w przyszłości, żebym się z tobą spotykał.
zmartwienia tam.
No to wiele mówi.
Nie, to chodzi o to, że nie masz pieniędzy. Jak będziesz miał pieniądze, to ona się z tobą spotka.
Nie ma.
Ja to wierzę.
A kto mówi, że nie mam? Przecież cały czas tylko jest narracja Eli.
Ja mówiłem, że nie mam i cię przepraszam.
Dobra, a już
Ale może...
dobrze, kochani, słuchajcie.
Marek ma 330.
Marek.
W porządku.
Zrób screena konta, zobaczymy, ile masz pieniędzy.
Słuchajcie, dobrze, kochani, to bo ja chciałam powiedzieć, bo ja tak weszłam tylko na chwilkę, bo jutro jest to podium o 21:00, to zapraszam Marka i inne osoby. A teraz będę się żegnać, bo nie chcę, chcę, żeby Marek szedł spać, bo on wstaje do pracy i
O nie, o nie.
Ojca i Syna i Ducha.
no. Także nie trzymajcie Marka.
Świętego amen.
A może Tunezjany
No, słuchaj, Marek,
Ale ciebie trzymamy, nie idź od nas, smutno bez ciebie.
się?
słuchaj, Mareczku, ja ci tam prywatnie napiszę na Messengerze dobranoc, wyślę ci serduszko i nic się nie martw.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Znak pokoju.
Kładź się, kładź się już
A
Duchem Twoim.
spać, dobrze?
jak się, Elu, dzisiaj czujesz od 1 do 6?
No, ja mam trochę takich zmartwień teraz i się źle czuję, ale mam nadzieję, że mi to przejdzie.
Ela, słuchaj, bo ja ci wysłałam tą instrukcję, co prosiłaś na live'ie.
Ja też mam taką nadzieję.
Do pingwina.
Aha, tak?
Wiadomości prywatnej masz. Mhm.
Aha, aha, a fajnie, fajnie, dobra. Ale ja znalazłam opakowanie do tego i tam w tym opakowaniu
Ale
Dzięki, huragan.
też jest jakaś instrukcja, no. <chuckles>
by ci wysłała filmik, jak używać.
Jak się Ela ucieszyła.
Pobaw się dobrze, Elunia, z pingwinkiem.
Dobra, to ja się
Pozdrawiam, huragan.
Ona już bana wyrwała chyba.
Ale śmietankę można spienić?
Zapoznam się z tą instrukcją i pokażę i wytłumaczę na live następnym, jak tego się używa, dobra?
No bo ja nie wiem, kurwa, ja też bym chciał wiedzieć.
No to ja
Ja wyślę swoje brudne
Ja myślę, że trzeba zrobić filmik instruktażowy.
Ja spróbuję to jakoś rozgryźć, ewentualnie wam zademonstruję na live'ie.
Coś mi wyrzuciło.
Pingwiny z Madagaskaru.
Oczywiście tam...
Przekażcie sobie znak pokoju w imię Chrystusa.
No to dobrze, to nie martw się nic, Marku. No i dobranoc wszystkim. I ja jeszcze tam sobie siedzę na przedpokoju, bo mam takie filmiki, może coś tam zmontuję. No za niedługo pójdę spać. No za niedługo pójdę spać. No to dobranoc i kładź się spać, Mareczku, nie denerwuj się.
Słodkich snów, Elu.
Nie papież to jest psycho.
Słuchajcie, pamiętajcie, trzeba myśleć pozytywnie, nie trzeba się przejmować tak wszystkim. Czasami mamy tendencję do wyolbrzymiania. Jak jesteśmy zmęczeni, to mamy tendencję do wyolbrzymiania różnych problemów. A jak się
Ale kończysz współpracę właśnie ze mną, no to napisałeś dzisiaj.
Jak się człowiek wyśpi, zje sobie coś dobrego, wypocznie, to wszystko inaczej wygląda. Świat nabiera innych kolorów. Także...
U mnie kanapeczki z majonezem kieleckim, pomidorkiem, ogórkiem, szynką i serkiem.
Mam bardzo do ciebie duży szacunek za ten kielecki.
Także kochani,
Wymieni baterię w pingwinie.
Także kochani, dbajcie o siebie, a wszystko, świat będzie bardziej kolorowy wtedy. No. Tyle mogę wam powiedzieć z własnego doświadczenia.
Babciu.
Tak, tylko ja nie wiem, czemu ciągle admina tracę każdego tygodnia.
Dziękuję, Elu, Elu. Chciałbym u ciebie być zawsze, Elu, kocham cię.
A ty nie masz administratora, to dam ci tego administratora, no.
Nie wiem, ale dziwię się, dlaczego ciągle go nie ma.
Kochajmy pingwiny.
Nadajesz, odbierasz, nadajesz, odbierasz i co to jest w ogóle?
Kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera.
No. I nie ma baterii na pingwiny.
Marku, wystarczy, że masz admina na Gawina.
Ech, dobra, no to kończymy.
Słuchajcie, no to dobrze, to dobranoc. No dobranoc.
Ja zapraszam na wódkę do mnie.
Spójna noc.
I zapraszamy wszystkich na Mareczkowo.
Zapraszam na wódkę do mnie, do mieszkania.
Jest,
Podjadę.
Jak w Warszawie to już lecę. Jak nie w Warszawie, to nie lecę.
Jest Marek jeszcze?
Tak, jestem.
Jesteś Marek?
W Warszawie.
Marek uczy jak pszczoły, żeby udawały pingwiny.
Jest Marek jeszcze.
Rysuję pszczoły, żeby były pingwinami, tak? <laughs>
No, to śpi, Marku. Nie wiem, czy jest Marek, czy go nie ma. Jeśli go nie ma, to powiedzcie mu, że jeszcze go trochę kocham, żeby się nie martwił.
Powiemy
W ilu procentach go kochasz?
Ale już nie tak bardzo, tylko trochę.
Ale ty go kochasz, Elu.
Już ta godzina jest.
A w ilu procentach kochasz psychotropa?
Bo ostatnio był niedobry, także...
Pół na pół z Markiem.
Ostatnio Marek był niedobry, także go kocham tak trochę tylko.
No ale złamałaś mi serce.
Niech zapracuje na miłość.
Tego nie potrafię zaakceptować. Jestem jeszcze, wróciłem.
Jest 50 na 50, psychotrop i Marek. Ela kocha was po połowie.
Czasami Czasami są dni, że bardzo Marka kocham, a czasami są takie, że tylko trochę, a czasami to już przestaje też.
Marek, musisz jechać do ula wyczochrać pszczołę.
<laughs> Słuchajcie, dobrze, dobranoc, no. A was, kochani widzowie, też kocham, także nie martwcie się. No.
Ale
Pozdrawiam cię, Elu, i niech wszyscy czochrają pszczołę.
Dobrze.
Ile procent kochasz psychotropa?
Ty kochasz Marka i tego się trzymaj, bo kręcisz nam i kręcisz.
Dobrze, no to pa. Dobranoc. Dobranoc, kolorowych snów. Papa, nie martwcie się niczym.
Widzowie Eli Gawin, czochrajcie pszczoły.
Pa, pa, pa. Dobranoc.
I męczcie pingwiny.
Marysia też zerwała z chłopakiem.
Kocham pingwina. Dlaczego kot mi przegryza kabel?
Ty kurwa, ja mam to samo, kot mi też gryzł dzisiaj kabel. Dosłownie to samo.
A to świnie są, no.
Paskudniki, prawda, no.
Hejterzy, kurwa.